Co to nygusy za zgromadzenie jest? Gdzie maseczki panie mają?
Pijemy kawę.
Obowiązkowe.
Jak pan widzi, pijemy kawę.
Aha, i zgromadzonko, tak? No świetnie, świetnie, na YouTube idealnie.
Dobrze, czy jeszcze pan coś chciałby z nami porozmawiać?
Słucham?
Chciałby pan z nami porozmawiać?
Tak, do roboty. Raz, dwa, trzy.
No słucham pana. Co chciałby pan z nami porozmawiać? Słucham. Słucham.
Pani pokaże pyszczek.
Słucham. Jeszcze to może pan ma, a nie my. Coś pan by chciał z nami jeszcze porozmawiać?
Nie, chciałbym właśnie sobie na YouTube panią przygotować.
Gwarantuję panu, że panu publicznie Łodzi wiadomo, jak to pan spotkamy się są.
Może mnie pani gwarantować, wie gdzie?
Tak, wiem. Wiem, gdzie mogę pana...
W gałę chyba nie może pani mnie po, po, pogwarantować.
Wiem, gdzie pan może pocałować. Tak.
Na fabryczny do, ga, na, do gał robienia tam się nadajecie.
Za chwilkę będzie pan przedstawiący.
Wy wszystkie. Tak, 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 już jasne.
Nic pana. Wyobrażania.
Mhm. Jakie?
O robienia gału.
Gała? Co to jest gała?
Pan zobaczy po prostu.
Ty kurde, ty możesz gadać, wiesz do kogo, tak?
Tak samo jak pan gada.
Do swojego tego, jak się nazywa, byłego męża.
Może obecnego.
Tak. Kolejny?
Następny.
Uh.